Proszę Państwa, tonący, tonący brzytwy się chwyta, a oto ta brzytwa, której się chwycili politycy główni Platformy Obywatelskiej i sztabu pana Rafała Trzaskowskiego. Jak Państwo pamiętają, w dwa tysiące siódmym roku pan Jerzy Żywicki stał się pensjonariuszem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gdańsku. I od dwa tysiące siódmego roku jest pod opieką Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gdańsku, nie pana Karola Nawrockiego. Pan Karol Nawrocki poznał pana Jerzego Żywickiego i spotykał się z nim regularnie, pomagając mu w jego bardzo trudnej sytuacji, w jego samotności, ale także w chorobie i wszystkich słabościach, które pan Jerzy Żywicki miał. Spotykał się z nim od dwa tysiące ósmego roku i regularnie pomagał mu w jego życiu. Spotkało się to z reakcją pana Jerzego Żywickiego. Testament pana Jerzego Żywickiego, spisany przez niego samego w Gdańsku dwudziestego października jedenastego roku. Ja niżej podpisany przekazuję mój dobytek w drodze testamentu Karolowi Nawrockiemu. Zaznaczam, że wydziedziczam swoją żonę i dzieci. Robię tak z racji braku kontaktu z wyżej wymienionymi przez trzydzieści siedem lat. Następnie pan Jerzy Żywicki nabywa od miasta Gdańsk mieszkanie, ową kawalerkę dwudziestoośmiometrową z bonifikatą do dziesięciu procent. Nabywa tę kawalerkę za środki finansowe, które pożyczył mu, na ten cel przekazał Karol Nawrocki. W dwa tysiące dwunastym roku stają wszyscy przed notariuszem w Gdańsku dnia dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i spisują akt notarialny, który brzmi następująco. Karol i Marta małżonkowie Nawroccy oświadczają, że znany jest im stan techniczny przedmiotowego lokalu mieszkalnego oraz aktualny stan zobowiązań związanych z jego eksploatacją. Jerzy Żywicki oraz Karol i Marta małżonkowie Nawroccy zobowiązują się zawrzeć w terminie nie wcześniej niż dnia drugiego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku i nie później niż do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego roku umowę sprzedaży, sprzedaży, w której to umowie Jerzy Żywicki sprzeda w stanie wolnym od wszelkich obciążeń i praw osób trzecich prawo własności lokalu mieszkalnego numer siedem, klatka C, stanowiącego odrębną nieruchomość za cenę wynoszącą sto dwadzieścia tysięcy złotych Karolowi i Marcie małżonkom Nawrockim. Paragraf trzeci.
Karol i Marta Sandra, małżonkowie Nawroccy, oświadczają, że zapłacili oni na rzecz Jerzego Żywickiego całą cenę sprzedaży w kwocie stu dwudziestu tysięcy złotych, co Jerzy Żywicki potwierdza. W dwa tysiące siedemnastym roku została zawarta ostateczna umowa sprzedaży i akt notarialny z szóstego marca dwa tysiące siedemnastego roku widnieje również w księgach wieczystych, które ujawniają przejście własności lokalu w trybie sprzedaży za sto dwadzieścia tysięcy złotych z pana Jerzego Żywickiego na pana Karola Nawrockiego i jego małżonkę Martę. W żadnym dokumencie urzędowym, w żadnym dokumencie urzędowym nie ma mowy o jakiejkolwiek darowiźnie. W żadnym dokumencie urzędowym nie ma jakiegokolwiek zobowiązania do opieki i nie ma żadnej mowy o tym, że mieszkanie jest nabyte z powodu przejęcia opieki nad panem Jerzym Żywickim. Pytanie, które stawiamy dzisiaj do wszystkich dziennikarzy, do wszystkich polityków brzmi: dlaczego kłamaliście? Dlaczego oczernialiście Karola Nawrockiego? Do dzisiaj to mieszkanie jest we władaniu Jerzego Żywickiego. Do dzisiaj klucze do tego mieszkania ma Jerzy Żywicki. Do dzisiaj pan Karol Nawrocki ponosi koszty utrzymania tego mieszkania. Do dzisiaj Karol Nawrocki traktuje to mieszkanie jako mieszkanie w dyspozycji pana Jerzego Żywickiego, dopóki będzie żył. Dlaczego państwo kłamaliście, że nastąpiło jakiekolwiek przejęcie mieszkania nielegalne albo jakiekolwiek przejęcie mieszkania, które ma niemoralny podtekst? To są ohydne czyny, które angażowane są media głównego nurtu, ale również naszym zdaniem służby specjalne. Wstyd! I ten wstyd właśnie ujawniamy.